Owczarek niemiecki a owczarek australijski. Porównanie. Owczarek niemiecki jest u nas o wiele bardziej popularny. Nadal owczarek australijski jest niejako taką ciekawostką. I to porównanie jest między innymi dlatego, że moim zdaniem, czy to wybierając owczarka niemieckiego, czy też całą masę innych psów, świetną alternatywą dla nich byłby właśnie owczarek australijski. Pies, o którym niedużo wiemy, ale jednak pies, o którym warto wiedzieć i warto się tą rasą zainteresować, kiedy szukamy psa o pewnych cechach. Ale od początku zacznijmy od wielkości. Owczarek australijski to wysokość 46-58 cm i waga 16-32 kg. Żyją one średnio około 14 lat. Natomiast owczarek niemiecki jest psem troszkę większym, 55-65 cm i 22-40 kg. Żyją one średnio 11-13 lat. I tu na początku pamiętajmy, że obie rasy są to głównie psy pracujące. Psy nastawione na pracę, na wysiłek fizyczny, na wysiłek umysłowy, a psy, które sprawdzą się jako psy rodzinne pod pewnymi warunkami, czyli kiedy zapewnimy im sporo aktywności fizycznej i umysłowej. Wtedy oczywiście i jedna, i druga rasa może być świetnym wyborem jako pies rodzinny. Owczarek australijski to pies kochający pracę, zwłaszcza kiedy pracuje, współpracuje z człowiekiem i najlepiej jeśli ta praca to jest praca pasterska. Oczywiście owczarek niemiecki to też świetny pies pracujący, mocno nastawiony na pracę, jednak nie aż tak mocno jak owczarek australijski. Tylko że to nie aż tak mocno oznacza, że jednak owczarek niemiecki to jest pies, który wymaga dużo, dużo, dużo tej pracy. Tu i tu potrzeba ruchu jest bardzo duża. Musimy o tym pamiętać, ponieważ jeśli one będą miały zapewnioną tą odpowiednią ilość ruchu, wtedy nie będą nam ani sprawiały problemów, ani nie będą, można powiedzieć, w złym i kondycji fizycznej, i psychicznej. One będą najszczęśliwsze, kiedy będą mogły się wyżyć i najlepiej, kiedy będą to robiły z nami. Są to też psy, które potrzebują naszego czasu. One uwielbiają ludzi i chociaż są owczarkami, może nam się wydawać, że są przyzwyczajone do pracy samodzielnie i tak jest, to jednak to są psy, które potrzebują naszej obecności, uwielbiają naszą obecność, lubią być przy nas. Owczarek australijski nigdy nie będzie słuchał nas w sposób ślepy. On ma swoje zdanie i sporo niezależności. Owczarek niemiecki podobnie, ale jednak nie jest aż tak niezależnym, nie ma aż tak swojego zdania jak owczarek australijski. I tu o potrzebie ruchu jeszcze, bo nie wiem, czy wspomniałem, Owczarek australijski jednak tego ruchu potrzebuje troszkę więcej niż nasze owczarki niemieckie. Mówię nasze, bo bliżej nam do nich niż do owczarków australijskich. Owczarek niemiecki to psy wesołe, lubiące zabawę, ale owczarek australijski jest psem, można powiedzieć, trochę bardziej pogodnym, trochę bardziej pozytywnie nastawionym do otoczenia, troszkę bardziej takim rozweselającym i chociaż nie można tu nic ująć owczarkowi niemieckiemu, to jednak owczarek australijski jest takim bardziej pogodnym i wesołym towarzyszem. Owczarek australijski dobrze dogaduje się z dziećmi, ale trzeba go tego nauczyć. Trzeba nauczyć go szczególnie tego, żeby nie próbował je po prostu, te nasze dzieci, zaganiać, tak jak to robił od pokoleń. I owczarek niemiecki też dobrze dogaduje się z dziećmi, ale tu też jest potrzebne wychowanie i w obu przypadkach nasza obecność, będę to powtarzał do znudzenia przy każdym materiale, czy to będzie 2-3 kilogramowy maltańczyk, czy 100-kilogramowy mastiff angielski, zawsze zabawa dzieci z psem przy opiece osoby dorosłej. A jeśli dzieci nie znają się z psem, to już obowiązek. Hałaśliwość. Tu i tu mogą być szczekliwe i owczarek australijski, i niemiecki. One są raczej takie dosyć hałaśliwe, zwłaszcza gdy czegoś pilnują, gdy stróżują. Wtedy niestety mogą nam dawać znać o każdej rzeczy. Są to psy bardzo czujne, są to świetne psy stróżujące, ale w ten sposób, w ten taki aktywny sposób można powiedzieć, że po prostu będziemy wiedzieć o wszystkim. Oczywiście nie będzie to tak, że spadnie liść i będą szczekać, jak to niektóre te mniejsze rasy mają w naturze, ale jednak. Jak się dogadują z innymi psami? Oczywiście socjalizacja i wychowanie jest zawsze ważna. I tak jak mówię, czy to mała, czy duża rasa, no z tymi małymi jest <laughs> często więcej problemów niż z tymi dużymi, ponieważ ten legendarny York źle wychowany może sprawiać o wiele więcej problemów niż Tosainu 80-kilogramowy, ale obie rasy, jeśli je wychowamy i troszkę czasu poświęcimy na socjalizację, nie będzie problemów z innymi psami. A jeśli już, to troszkę gorzej może być z owczarkiem niemieckim, ale to i tak nie będzie coś, co przeszkadza. To naprawdę nie trzeba dużo sił włożyć w to, żeby kontakt z innymi psami był pozytywny. Jeśli chodzi o to stróżowanie, jeszcze raz powiem, pamiętajmy u owczarka australijskiego o sporym terytorializmie oraz o bardzo dużej nieufności wobec obcych. Jednak owczarek niemiecki nie jest aż tak terytorialny i nie jest aż tak nieufny wobec obcych. A to może się zdarzyć u owczarka australijskiego. Szkolenie. Szkolenie obu tych ras to jest coś fantastycznego. One uwielbiają się uczyć, one uwielbiają współpracować z człowiekiem, one uwielbiają rozwiązywać problemy, nie nudzą się.
I chociaż troszkę tej upartości i niezależności, jak to u owczarków u nich znajdziemy, to naprawdę zmotywować te psy do pracy, do nauki, to nic trudnego. Będziemy przy tym, będzie nasza obecność, jeśli ta nauka wymaga ruchu, no co oczywiste, te psy są przeszczęśliwe. Dla nich nawet kilkugodzinna sesja nauki, szkolenia, wygłupów to jest coś, no raj, raj na ziemi. Właśnie takie są i owczarki niemieckie, i australijskie. I pamiętajmy o tym, że chcemy, żeby były fajne, chcemy, żeby były szczęśliwe, żeby nie sprawiały problemów. Połączmy naukę z ruchem. Połączmy szkolenie z zapewnieniem im wysiłku i umysłowego, i fizycznego. I obie rasy wszystko złapią na podobnym poziomie, bo chociaż owczarek niemiecki jest legendą, to jednak i owczarkowi australijskiemu nic w porównaniu z niemieckim nic nie brakuje. A wychowanie? Tu jak zawsze i konsekwencja, i cierpliwość. Owczarek australijski niezbyt łatwym psem jest do wychowania, chociaż źle powiedziałem, ale nie będziemy tego wycinać. On nie jest aż tak prostym psem na pierwszego psa. On jednak jest troszkę niezależny, troszkę uparty, podobnie owczarek niemiecki i wychowiemy go. Może być naszym pierwszym psem, tylko że konsekwencja, cierpliwość, delikatność i czas. I naprawdę będzie świetny. Jednak owczarek niemiecki jest psem troszkę łatwiejszym do wychowania. Pielęgnacja. Oczywiście nie jest jakaś bardzo wymagająca. W przypadku owczarków niemieckich długowłosych troszkę więcej czasu poświęcimy, tylko że jest potrzebna, jak zawsze, i dla zdrowia, i dla wyglądu. Pielęgnacja jest im bardzo potrzebna. Zdrowie dopisuje, nie ma problemów, chociaż owczarek australijski jest psem, można powiedzieć, zdrowszym. On jednak troszkę lepiej, troszkę bardziej jest odpornym na te problemy chorobowe. Sport. Obie rasy są świetnymi sportowcami, świetnie się sprawdzą. To są też świetne rasy, jeśli chodzi o psy pracujące, chociaż owczarek niemiecki jako pies pracujący jest bardziej elastyczny, o wiele więcej rzeczy możemy go i nauczyć, i z nim robić. Obie rasy godne polecenia, obie rasy fajne. Można powiedzieć, że owczarek australijski wymaga od nas troszkę więcej wkładu naszego, ale odwdzięczy się naprawdę potężnymi ilościami i uczucia, i radości, i pogody. No i będzie takim świetnym towarzyszem. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na inne porównania, na inne opisy, na wady, zalety, dla kogo dane psy, czy też koty. Ogólnie na ten kanał. Na inne kanały też linki są w opisie. Dziękuję, do usłyszenia i zobaczenia ponownie.